Marszałkiem, który jest naszym pełnomocnikiem referendalnym, mieliśmy przyjemność spotkać się z Państwem, informowaliśmy o rozpoczęciu naszej akcji referendalnej. I akcja ta spotkała się z ogromnym odzewem mieszkańców Warszawy. Proszę Państwa, w dniu dzisiejszym składamy 151 065 podpisów mieszkańców Warszawy, którzy domagają się przeprowadzenia referendum w czterech zasadniczych sprawach. Po pierwsze, w sprawie sprzedaży specu mieszkańcy Warszawy wypowiedzą się, zażądali tego i zgodnie z ustawą to referendum musi być przeprowadzone. Władze Warszawy i urzędnicy warszawscy będą musieli wysłuchać mieszkańców Warszawy w tej sprawie. Po drugie, w sprawie całej serii podwyżek, jakie władze Warszawy zafundowały mieszkańcom. W tych sprawach będą mieszkańcy się mieli prawo wypowiedzieć. Dzięki wielkiej mobilizacji mieszkańców Warszawy, za co im ogromnie dziękujemy. Ogromnie dziękujemy za te poparcie.
Miasta. Proszę Państwa, atmosfera tego, że nic nie możemy zrobić, bo i tak wszystko się dzieje ponad nami, w jakiś sposób została pokonana. Proszę Państwa, fakt obywatelskości mieszkańców to rzecz nie dająca się po prostu przecenić. Muszę powiedzieć, że uważam to za duży sukces i za duży przełom w postawach obywatelskich mieszkańców. Jesteśmy im za to bardzo wdzięczni i mamy nadzieję, że w referendum zdołamy pokonać te 30% wyborców, którzy powinni uczestniczyć w referendum, ażeby referendum było wiążące. I to jest nasz następny cel, trudny cel, ponieważ nie wiem, czy to się uda zorganizować w dniu wyborów. Sądzę, że spotkamy się tutaj z dużymi oporami i tym bardziej zachęcamy mieszkańców Warszawy, obywateli miasta o to, żeby wzięli udział w tym referendum. To jest dalsza walka, umacnianie pozycji obywatelskiej mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, jeszcze tylko jedna informacja. Pierwsza bitwa jest wygrana. Z różnych wypowiedzi pani Gronkiewicz-Waltz wynika, że chciałaby się uciec do kruczków prawnych, aby uniemożliwić nam przeprowadzenie tego referendum. Otóż to się nie uda. Mamy ekspertyzy kilku profesorów prawa, którzy jednoznacznie w tych ekspertyzach wykazują, że wszystkie pytania i wszystkie zasady, które dotyczą przeprowadzenia referendum, są przez nas uszanowane, honorowane. Jeśli władze Warszawy ośmielą się na taką arogancję i zlekceważą te 151 tysięcy podpisów mieszkańców Warszawy, pójdziemy do sądu, będziemy walczyć w sądzie i wiem, że wygramy. Niech pani Gronkiewicz-Waltz nie decyduje się na kruczki prawne, bo przegra tę batalię, a będzie to dodatkowy dowód niebywałej arogancji i lekceważenia mieszkańców Warszawy. Mieszkańcy Warszawy mają prawo w tych kluczowych sprawach wypowiedzieć się osobiście. Dziękuję bardzo.
Poza kruczkami prawnymi istnieje jeszcze coś takiego jak zdrowy rozsądek. To, do czego rzeczywiście mają prawo mieszkańcy.
Mają prawo do zwyczajnej sprawiedliwości. Artykuł 2 Konstytucji mówi nie tylko o państwie prawa, ale mówi również o zachowywaniu bezpieczeństwa socjalnego. Dziękuję bardzo.
No ale chwileczkę, co to ma być? Przepraszam, czy my możemy wejść?
To trzeba było.
Czy my możemy wejść? Przepraszam.
No dobrze,
No,
Bez załączników? Dobrze, to zapraszam z załącznikami do sali na wprost.
Do sali na wprost, załączniki.
Musimy sprawdzić, czy liczba załączników się zgadza z wnioskiem, zanim wniosek zostanie przyjęty.
Dobrze, ja dam fotokopię, tak?
Dobrze, to zapraszamy. Nie wiem, kto